Where you move, make me blind. You will always be there. There's no doubt in my mind. You will always be there. Heading out to see ya and leave the rest behind.
Witajcie kochani! Dzisiaj zapraszam Was na takie zabawne, żółte paznokcie z mordkami Pikachu.
The one to hold me. You will always be the one who knows.
Zaczynamy jak zwykle od bazy. Dzisiaj używam standardową bazę Semilaca, nakładam ją na wszystkie paznokcie, a następnie utrwalam w lampie.
No, I know you will always be the
Pierwszym kolorem, którego użyję, to będzie Bisquit i jego nakładam na najmniejszy paznokieć oraz na paznokieć na palcu wskazującym. Oczywiście na każdy z nich idą dwie warstwy i każda z tych warstw jest utwardzana w lampie. Nie zapomnijcie zabezpieczyć też za każdym razem wolnego brzegu. Wtedy hybryda będzie na pewno Wam się trzymała bardzo, bardzo długo.
air left to breathe. Yeah, you make me feel like
Drugim kolorem wybranym przeze mnie jest banana, czyli taki mleczny, pastelowy żółty, który będzie idealnym tłem dla naszych naklejek z wizerunkiem Pikachu. I jego również nakładam dwiema cienkimi warstwami, każdą z nich utwardzając w lampie.
you will always be the one who knows me. You will always become
Na środkowym palcu będziemy mieć neonowy żółty, więc najpierw jako podkład daję sobie standardowy biały lakier Strong White, a następnie nasz neon, czyli Canary Green. Tutaj białego wystarczy jedna warstwa, natomiast w przypadku Canary Green daję dwie. Oczywiście każdą z nich utwardzam w lampie.
to your heart. I'm waiting here for you.
Teraz przechodzimy do zdobienia i do rysowania buźki. Używam czarnego lakieru Black Diamond oraz sondy z Semilaca z taką średniej wielkości kuleczką i nią rysuję czarne oczy, troszeczkę poniżej środka paznokcia, a następnie najcieńszym, jaki znalazłam, pędzelkiem z Semilaca maluję nosek i buźkę Pikachu, która jest w kształcie takiej trójki. Zapomniałam nagrać jednej rzeczy, a mianowicie białych źrenic bądź białych tęczówek, które namalowałam buźce, ale to jest bardzo proste i dość intuicyjne. Teraz za pomocą czerwonego lakieru i mniejszej kuleczki robię policzki naszego Pikachu. Teraz możemy przejść do zdobienia naklejkami. Są to standardowe wodne naklejki, których dostajecie pełno wszędzie. Ja wybieram sobie wzory, które chcę umieścić na paznokciu i wycinam je z tego arkusza. Następnie zrywam folię zabezpieczającą z obu wzorów i zamaczam każdy z nich dosłownie na kilka sekund. Jak widzicie, zaledwie po kilku sekundach naklejka bardzo łatwo zsuwa się z kartonika i możemy ją aplikować na nasz paznokieć. Ja zdecydowałam się, że zrobię to tym razem po prostu palcem, bez żadnych innych narzędzi.
To see ya and leave The rest behind.
Teraz wystarczy wszystkie nasze paznokcie zabezpieczyć topem. Tym razem wybrałam standardowy, ponieważ No Wipe mi się skończył i nasze zdobienie jest gotowe. Oczywiście również przy przykrywaniu topem nie zapomnijcie o tym, aby zabezpieczyć wolne brzegi. I już na sam koniec na skórki dajemy oliwkę, tym razem moją ulubioną brzoskwiniową, i nasze zdobienie jest gotowe. Dajcie znać, czy takie śmieszne zdobienie Pikachu Wam się podobało. Zaprezentowałam tutaj Wam wersję zarówno tą taką prostszą, czyli z naklejkami, jak i tą z rysowaniem. Powiedzcie, który wzór spodobał Wam się bardziej. Nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i oczywiście zajrzeć do wszystkich linków, które mamy na dole. A jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to gorąco zachęcam do subskrypcji, abyście mogli być z wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Pa!
I'm picking up the speed. Cause you will always be there. Cause you will always be the one to hold me.